Chris Eubank junior i Conor Benn dali taką bójkę, której nie powstydziliby się ich ojcowie. Emocje w ringu dorównały tej legendarnej rywalizacji lat dziewięćdziesiątych. Chris Eubank junior wyszedł zwycięsko z tej walki, zaważyło jego doświadczenie. Dał się wystrzelać młodszemu rywalowi i sam się rozkręcał z rundy na rundę, ale to Conor Benn zdecydowanie był o wiele bliżej położenia Eubanka. Chris na czystym instynkcie unikał szaleńczych serii Conora, za wszelką cenę nie chciał dać mu się pokonać. Fragment od ósmej do dwunastej rundy był po prostu epicki, filmowy. Mieliśmy niekończące się bójki, szale zwycięstwa przechylały się w tej i we w te. Ta walka na pewno zapisze się w historii boksu ostatnich lat, okazała się idealnym połączeniem akcji w ringu i tej nostalgii zapożyczonej z rywalizacji Chris Eubank senior kontra Nigel Benn. Ja podchodziłem sceptycznie do tego starcia Eubank junior kontra Benn, bo jednak Chris Eubank kontra Nigel Benn jeden to moja ulubiona walka bokserska w historii, a samą rywalizację między tymi legendami uwielbiam. A tutaj wszystko od początku źle szło. Conor wpadający na dopingu w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, podbudowywanie tej walki na podstawie ich ojców, gdzie i Conor, i Chris nie są na ich poziomie zupełnie. I ten cały cyrk z ostatnich tygodni, Eubank zbierający co chwilę kary pieniężne i tam chyba tego pół miliona dolców się zsumowało. Chris uderzający Conora jajkiem, no to akurat mnie rozśmieszyło, bo te wymówki Benna sprzed lat, że przez jajka wpadł na dopingu i jego wielki dokument broniący tej tezy to była żenada. Chris Eubank senior jadący po swoim synu jak po psie, no po prostu podbudowa do tej walki była strasznie irytująca, jedynie budowała niechęć do obu, co było słychać, gdy ich przedstawiali przed walką, obaj zostali wybuczeni. Sama gala była zła, później w filmiku omówię undercard cztery walki, z czego dwie nudne jak flaki z olejem, a pozostałe dwie tylko dzięki świetnym występom Aarona McKenny i Viddala Riley były ok. Więc wszystko się zapowiadało na tragedię. Ale gdy w trakcie show Chris Eubank senior wyszedł z auta, wielkie zjednanie z juniorem, to coś kliknęło. W końcu zaczęło iść po myśli, pełnoprawna walka ród Eubanków kontra ród Bennów. A jak nadszedł czas na to starcie, to nostalgia uderzyła i to w bardzo przyjemny sposób. Mieliśmy jej pełny pakiet. Big Ben wybił przy wejściu Conora, a później leciało Dangerous od Conroya Smitha na wejście a la Nigel Benn, a Simply the Best u Chrisa Eubanka juniora i wskok do ringu jak senior. I co najważniejsze, obaj panowie dowieźli w ringu, czego się nie spodziewałem ani po Eubanku juniorze już poza optymalną formą i po Bennie w wyższej kategorii wagowej i oczywiście bez dopingu. Chyba. Mieliśmy bardzo szybki początek walki, Benn szukający nokautu, a Eubank trzymający na dystans i liczący na swoje lewe sierpowe z prowadzącej. Conor z przewagą szybkości, widać było, że Eubank lekko nie nadążał, ale nie wykorzystywał tego Benn, chciał jakąś bombą wlecieć i nie trafiał kompletnie, były to szaleńcze zamachowe. Ruchliwość była także po stronie Conora, schodzący nisko i na boki, miał porządny jab, silny na urwanie głowy. Na pewno jego pomysłem był szybki nokaut, bo no nie da się zaprzeczyć, że Eubank jest lepszy z ich dwójki, ale nie jest nietykalny i trzeba było go zaskoczyć. Eubank, gdy czuł zagrożenie, to klinczował, na przykład w trzeciej rundzie przez to romantycznie położyli się na deskach przytuleni, ale w tej samej rundzie Benn w końcu trafił krótkim lewym i Eubank już był wstrząśnięty.
Benn lekko dostosował taktykę, czekał na jab Eubanka i wtedy leciał ze swoim prawym. W czwartej rundzie w końcu Eubank rzucił swój popisowy podbródkowy i od razu było widać, że Benn go poczuł. I tego trochę mi zabrakło od Chrisa w tej walce. Jasne, lewe sierpowe działały, ale ten podbródkowy to jest jego główny cios, a szczątkowo go używał. Obaj byli bardzo wygadani w ringu, w każdym momencie przestoju zawsze któryś pyskował. Przy spowolnieniu Benna zwinność Eubanka zaczęła robić różnicę, to te efekty pewnie jak z Royem Jonesem Juniorem trenował. Wiadomo, nie była to specjalnie owocna współpraca dla juniora, bo aż za mocno chciał być Royem, ale gdzieś się nauczył tego nonszalanckiego boksu, ześlizgiwał się z uderzeniami Benna, bo gdy Conor go dopadał, były takie może trzy cztery momenty w tej walce, to ja nie wiem, instynkty Eubanka po prostu odpalały się niczym jakiś Matrix, nagle cofał zegar i unikał wszystkiego, a Benn nie miał jak go wykończyć, a Chris jakoś jechał na tych rezerwach, już chyba nawet rezerwy rezerw. Eubank rozkręcał się z rundy na rundę, chociaż no on był oczywiście szybciej zmęczony, za to Benn gasł. Te rundy ósma do dwunastej to było prawdziwe kino. Niesamowity fragment tego starcia, ciągłe bójki, ciągłe wymiany, żaden z nich już się nie cofał. W ósmym starciu Benn jakby się obudził, ale Eubank wrócił w środku, na koniec rundy wydawało się, że to Conor zaraz powali Chrisa. Ten się ratował, uwieszał na rywalu i jakoś dotrwał do końca rundy, tam jeszcze na chwilę odwrócił sytuację. Ósma, jedenasta czy dwunasta, no to to mogą być rundy tego roku. Były aż tak emocjonujące. Eubank z jakiegoś powodu chciał rozjechać Benna, chyba trochę zbyt pewnie się poczuł i zaczął wchodzić w wymiany. Może i miał więcej celnych ciosów, ale to Benn miał o wiele lepszą szczękę i wychodził z takich starć zwycięsko. Lewe krótkie sierpowe Benna robiły robotę w walce jeden za jeden, gdzieś tam Eubank później trzymał wyżej prawą rękę i starał się blokować, no ale nie zawsze się wyrabiał. W mistrzowskich rundach, jeśli je tak można nazwać bez tytułu na szali, to nagle kumulacja ciosów od Eubanka zaczęła działać na Benna. Wydawało się, że w końcu to Conor odlatuje, ale on też pokazał swoją zwinność pod linami i nie dał się wykończyć. To, że nikt nie poleciał na deski w tej walce, to ja nie wierzę, ale pokazało to determinację tych dwóch bokserów. Chris Eubank junior wygrał przez jednogłośną decyzję i według mnie nie było innego możliwego rezultatu. Środek walki i końcówkę po prostu wygrał, Benn miał swoje momenty i to on bardziej naruszył zdrowie Eubanka, ale to jednak Chris przeważał przez większość rund. Czy chce rewanżu? No jasne, klauzula jest, to czemu nie? Pokazali, że ta rywalizacja ma sens od strony bokserskiej, bo to chyba był główny znak zapytania, czy Benn ma umiejętności i czy Eubank nie jest za stary. Na przyszłość jest lekki strach, że Eubank może po prostu zakończyć karierę, bo nie wiem, czy doczeka się tytułu mistrzowskiego, bo tak jak wspomniałem przy walce jego z Kamilem Szeremetą, z porządniejszymi mistrzami nie da rady. Więc w taki sposób może spieniężyć swoją karierę, za rewanż zapewne dostanie jeszcze lepsze warunki. Co do Conora, pozytywnie mnie zaskoczył, ja mu też chyba nie wróżę mistrzostwa świata. Pewnie ma większe szanse niż Chris, bo zawsze może zejść do niższej kategorii wagowej, mówił, że chce do półśredniej, ale on już tam dosyć dawno nie walczył, więc też nie jestem tego pewny, ale, ale jeśli miałby zawalczyć z Mario Barriosem, no to to chyba jest właśnie ta osoba, w którą się musi wstrzelić, żeby właśnie zostać mistrzem świata. Na temat Benna jeszcze było widać, że Eubank był największym wyzwaniem w jego karierze, co oczywiście nie ujmując Chrisowi, trochę pokazuje sufit Conora. Ale tu oczywiście zaważyły warunki fizyczne, Eubank mógł się uwieszać i Benn nie miał sił, żeby go przepchnąć, to jednak kto wie, w lżejszych kategoriach nie powinien mieć tego problemu.
I jak dla mnie osobiście jest to jak najbardziej walka roku, naprawdę dawno nie czułem takich emocji podczas oglądania boksu. Dwóch bokserów średniego poziomu, a tak jakby po prostu załączyła taką ekscytację. Nie miałem wielkich oczekiwań, a wyszedłem po prostu no usatysfakcjonowany. Przynajmniej jeśli chodzi o tego Eubanka Juniora i Benna, to nie wiem, czy dałoby się lepszą walkę sklecić, naprawdę. Jeśli chodzi o ich aktualne możliwości. I co też oczywiście zaskoczyło, to szacunek między tymi dwoma, ta nienawiść nagle prysnęła, ale no jednak jeśli chodzi o same show, to chyba dla mnie to jest numer jeden walka ostatnich lat, może dekady albo i więcej, naprawdę. Wszystko się zgrało od tych wejść po zakończenie. Jeśli chodzi o tę trylogię Eubank kontra Benn, no to oczywiście pierwszej walki to to nie przebiło, ale drugą według mnie już tak. A teraz przechodząc do walk, które musieliśmy zdzierżyć, aby doczekać się walki głównej. Anthony Yarde kontra Lyndon Arthur o pas W B A International wagi półciężkiej. Walka numer trzy między tymi dwoma panami. Najpierw Arthur wygrał przez niejednogłośną decyzję, później K O od Yarda w czwartej rundzie. Czas na zakończenie rywalizacji, no które to chyba mało kto chciał w ogóle zobaczyć. No i ta walka tak naprawdę miała dwie części. Pierwsza część, czyli Arthur za jabem szeroko na nogach, a Yarde szukający przyspieszenia tempa i ciosów na ciało. I druga część, czyli w połowie walki przerzucili się na półdystans, walka bark w bark i gdzieś Yarde wygrywał w tych przepychankach. Jak Arthur uświadamiał sobie, że może coś rzucać poza jabem, to spoko wyglądał, prawy krzyżowy dobry, lewy sierpowy też. Ogólnie to włączcie sobie tę walkę od jedenastej rundy, jeśli naprawdę was kusi obejrzenie chociaż fragmentu. Anthony Yarde wygrywa przez jednogłośną decyzję. No nic, no ani jeden, ani drugi nie zdziałają w półciężkiej, niech dadzą na przykład Yardowi Buatsiego albo Calluma Smitha i tyle, jak już chcą brytyjskie walki, ale to była po prostu tragiczna walka. Nie wiem, to była kompletna pomyłka, ale chociaż sobie może, mogli fani wejść na arenę i jakby nie mieli czegoś takiego, że ups, coś przegapiłem poważnego. Kolejne starcie to nowe kontra stare pokolenie, Aaron McKenna kontra Liam Smith o pas W B A International wagi średniej. McKenna niepokonany, bilans dziewiętnaście zero, a Smith były mistrz świata w wadze junior średniej, teraz już u schyłku kariery robiący za gatekeepera. McKenna o głowę wyższy, to wiadomo, że walka jabami, ale szybki ze swoimi ciosami. Za to Smith podwójna garda, przecinał ring i z miłkami próbował zbliżyć się do Irlandczyka. I muszę przyznać, jak na warunki fizyczne i że tak powiem bycie patykiem, to Aaron zgrabnie poruszał się w ringu, bardzo dobrze obchodził się z podwójną gardą Smitha, szybkie, mocne, proste, a z boków szerokie sierpy. Długie łapy to tam podkręcał i trafiał, a też w arsenale miał podbródkowe, a Liam głównie presja, ale niestety bez specjalnego pomysłu na ataki. Smith liczył, że McKenna wrzucony na głęboką wodę w półdystansie nie da rady, ale tu chyba było widać już wiek i nieaktywność Liama, nie wyrabiał za ciosami młodszego rywala. Także podobało mi się schodzenie na boki od Irlandczyka, jednocześnie unikał ciosów Smitha i trafiał z mniej oczywistych kątów. W dwunastej rundzie Liam Smith zaliczył deski. Od lewego haku na ciało musiał przyklęknąć, chciał wyprowadzić prawy, McKenna zablokował barkiem i wyprowadził swój potężny cios. Ale jednak dojechaliśmy do decyzji. Oczywiście McKenna wygrywa przez jednogłośną decyzję.
Dla mnie to była walka do zera. Na spokojnie dwanaście do zera dla Irlandczyka, zostaje nowym mistrzem W B A International, czyli być może szykuje mu się walka z kolejnym weteranem, czyli Erislandym Larą. Niesamowity miks warunków fizycznych, płynności i poruszania się w ringu, mocny pokaz umiejętności na takim poziomie. Jeśli McKenna będzie dalej tak boksować, no to powinien zdobyć główne mistrzostwo w średniej. Bardzo fajnie się to oglądało i po prostu widać ten taki sznyt w ringu. Następna walka miało być pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, a było zero do stu, czyli Chev Clarke kontra Viddal Riley o brytyjskie mistrzostwo junior ciężkiej. Clarke świeżo po porażce z Leonardo Mosquerą, a Riley rozkręcający karierę bilans dwanaście zero, odechciało mu się bycia influencerem kilka lat temu i w końcu się wziął na poważnie za boks. Clarke walczący na doskoki i szybkie serie, przez co Riley naturalnie szukał kontr, obaj szukający prostych na ciało. Riley miał szarpane ruchy, widać, że chciał zachęcić Clarka do prób wyprzedzenia go i wtedy kontrował Viddal prostymi na dół i podbródkowymi. Viddal dobrze poruszał się na nogach, zdecydowanie był to jeden z głównych jego atutów, pozwalało to mu ustawiać się pod te pułapki, a jak coś nie wyszło, to mógł uciec. Clarke ksywka C cztery to szukał tej bomby, ale było to zgubne, bo Riley przez to mógł wejść w swoje tempo, poruszania się na nogach i wyczuwania kontr, za bardzo szef był skupiony na jednym kończącym ciosie. Szef był jednowymiarowy, nie zaskakiwał niczym i dał się wypunktowywać i obskakiwać. I to, że Riley był w stanie tak skakać na nogach i poruszać się po tym mydlanym ringu, to niesamowite. Technicznie o wiele lepszy Viddal, na moje oko dominacja z jego strony i słusznie wygrał przez jednogłośną decyzję. Tu tak naprawdę nie wiem, czy nie kolejne dwanaście zero według mnie. Jest ten potencjał, wygląda dobrze, tylko pod znakiem zapytania te jego reakcje na ciosy, żeby to nie był Anthony Joshua wersja dwa. Niby Clarke miał szansę na losowy knockout i miałem to z tyłu głowy, ale Riley też pod koniec zdecydował się na klinczowanie zamiast uniki głową, co kupowało mu czas i było lepsze na pojedyncze bomby, które dotarły do celu. I ostatnia walka na tej gali, czyli pierwsza walka, która może wyłoni kolejnego pretendenta w junior ciężkiej. I niestety też była dosyć nudna, czyli Chris Billam-Smith kontra Brandon Glanton. Billam-Smith utracił pas W B O wagi junior ciężkiej w walce unifikacyjnej z Gilberto Ramirezem pod koniec tamtego roku, a Glanton promowany prospekt z U S A pomimo dwóch zaliczonych porażek. Mieliśmy sporo przepychanek w klinczu, tej pracy i sędzia pozwalał im się przytulać, wydawało się, że Billam bardziej się przy tym męczy. Glanton przy rozbiciach klinczów szukał sierpowych z doskoku, które ładnie wchodziły, za to Billam zaczął zrywać zwarcia, odpychał rywala i chciał walczyć z nim na średnim dystansie, chyba poczuł większą siłę fizyczną Glantona i wolał zmienić podejście. Widać było, że Billam kombinował, zmieniał taktyki, bo jak długo trzymał się konkretnego stylu, to Glanton się przyzwyczaił i zaczął nadganiać. Wydawało się, że nawet neutralizował dużą część tego, co Anglik miał do zaoferowania. W siódmej rundzie Glanton potknął się po wyprowadzeniu ciosu przez Billama, no to wyglądało na knockdown, oczywiście powtórki nie dostaliśmy. Dla Billama zgubne w tej walce było jego tempo, wolny jak nie wiem. Wychodził na plus, jak mieliśmy momenty oparte na poruszaniu się na nogach, czy zwarcia z ciosami jeden za jeden, ale jego powolność blokowała mu zdobycie zdecydowanej przewagi, Glanton swoją upartością dociskał go i nadrabiał po czasie.
Dolecieliśmy tak ze wszystkim do decyzji, gdzie Chris Billam-Smith wygrywa przez jednogłośną decyzję i zgadzam się z tym werdyktem. No może była to nawet okej walka, ale nie powinna być to dwunastorundówka, oni już w drugiej, trzeciej rundzie wyglądali na wyczerpanych. Myślałem na początku, że będzie knockout, bo obaj mieli mocniejsze momenty, ale rundy leciały i leciały, a tu nic i z czasem moje powieki już zaczynały być coraz to cięższe. Czemu Glanton przegrał? Według mnie zabrakło, aby walczył na swoich warunkach. Jak udawało mu się przegonić Billama i zaczął wyglądać lepiej, to wtedy Anglik zmieniał taktykę i to była taka walka w kotka i myszkę, gdzie Billam był odrobinę z przodu i wygrywał rundy. I był to największy atut Smitha, czyli to niedopuszczenie, aby Amerykanin miał wyraźną przewagę. Glanton stara się nadrabiać gorsze warunki fizyczne, tylko no jak Chris to pokazał, jak ktoś umie na wstecznym bądź na dystans walczyć, to Brandon nie jest wystarczająco groźny. Według mnie Billam jest dobry jak na tę aktualną junior ciężką, po prostu lepszy od pretendentów, a gorszy od mistrzów typu Opetaia czy Zurdo, z którym przegrał. I to by było na tyle z omówienia tej gali, tak bym ocenił. Eubank junior kontra Benn, dziesięć na dziesięć walka, a sama gala to może jeden na dziesięć bądź dwa, te pozostałe walki były tragiczne. I trzymajcie się do następnego.